Hej, cześć! Witam wszystkich w nowym filmie na kanale Basia Fit Beauty i moi kochani, dzisiaj będzie filmik z ulubieńcami lipca. Tutaj tyle mi się tego uzbierało, wszystko wsadziłam sobie do takiego kartonika. W zasadzie lipca, no i nawet troszeczkę w czerwcu, bo też nic w czerwcu nie nagrywałam, no ale w zasadzie to powiedzmy, że to są ulubieńcy lipca. Takie perełki, miazgi po prostu. I głównie tu będzie pielęgnacja, o dziwo, no bo nie chcę Wam pokazywać z kolorówki, wiecie, pudru tego samego, którego używałam, czy kredki, ponieważ to się nic nie zmieniło, jeżeli chodzi o makijaż, ale pokażę Wam pielęgnację. Także moi kochani, od początku. John Frieda London Violet Crush for Blondes. Purple Shampoo i Purple Conditioner. Jeżeli macie blond włosy, to ten szampon i ta odżywka, jeżeli chcecie mieć jeszcze mocniejszy efekt, to ten szampon możecie zakupić w Bootsie, chyba i w Superdrugu, w jeszcze mocniejszym fioletowym kolorze, ponieważ ten ma taki odcień, widzicie, w miarę fiolet delikatny, ale jeszcze jest taki naprawdę, wiecie, taki no siekiera, po prostu siekiera. Szampon, odżywka, szampon nakładacie, nie wiem, spieniacie na 5 minut, potem odżywka i bardzo fajnie wychładza kolor. Koleżanka na przykład, która moja też korzysta z tych produktów, przestała w ogóle farbować włosy, myje tylko tym i ma przepiękny, zimny, taki no siwy blond. Fajnie się sprawdzają, bardzo ładnie nawilżają włosy, także polecam, jeżeli jesteście blondynkami i chcecie sobie ochładzać po prostu ten kolor, żeby on był, wiecie, jeszcze bardziej zimny i utrzymać, żeby nie żółknął, nie był pomarańczowy. Kolejnymi rzeczami to jest również szampon i odżywka z Umberto Giannini Grow Long. Szampon, odżywka i to jest, słuchajcie, z kafeiną Root Stimulating. Czyli to jest tak jakby stymulator porostu włosów do włosów, aby były mocniejsze, dłuższe i żeby Wam szybciej rosły, ale sprawdza się genialnie, bo słuchajcie, to możecie kupić w Bootsie. Jeszcze jest z tej serii Scrub do skóry głowy. To jest po prostu sztos, Grow Long. Jakbyście myli mlekiem włosy, to tak przepięknie nawilża, wygładza włosy, że ja po prostu sobie tylko te zestawy wymieniam. Raz myję tym fioletowym, raz myję tym, a raz myję tym ukochanym moim Dove, który zaraz Wam pokażę, ale ten Grow Long jest genialny. Może wiecie, nie zauważyłam jakiegoś tam, wiecie, porostu włosów, ale jeżeli chodzi o mycie i komfort, to jest coś wspaniałego.
Szampon odżywka. Zakupiłam już kolejny zestaw, bo już jeden Wam pokazywałam w denku. To jest ten z wodą różaną i z aloesem, dostępny tylko wyłącznie w Home Bargains. Ja tego nigdzie indziej nie widziałam. To po prostu pachnie latem, przepięknie nawilża włosy, wygładza. Najlepszy szampon i odżywka z Dove, jakiego w ogóle kiedykolwiek używałam, i to jest ta Summer Ritual Limited Edition. Ja zawsze kupuję to w Home Bargains za około 2 funty za butelkę. Tam funt chyba 90, coś koło tego, albo funt 50. Kolejne produkty. Jest to, pokażę Wam tak, balsam do ciała. Miałam taką sytuację, nie wiem, czy to było związane z kapsułkami do prania, czy z farbowaniem włosów, bo po farbowaniu włosów właśnie farbą fryzjerską z Wella Koleston zaczęła swędzić mnie, słuchajcie, cała skóra. Wszędzie, na plecach, na rękach, na nogach, po prostu mnie wszystko piekło, szyja, dekolt. I nie wiem, czy to był powód przesuszenia skóry. Też jest to możliwe, bo było bardzo gorąco w pracy. Ja też rzadko używam na przykład, wiecie, balsamów. Było bardzo gorąco na dworzu, ponieważ na dworzu było około 30 stopni wtedy. Także nie wiem, może ta skóra była po prostu przesuszona. I zakupiłam sobie balsam Mixa Anti-Dryness Body Lotion Dry Skin. On jest bezzapachowy, no praktycznie niczym nie pachnie, taką może delikatnie świeżością, ale niczym z pompką. I firma Aveeno Skin Relief Moisturizing Lotion do Very Dry Skin 300 ml. To są balsamy, które są typowo do atopowego takiego zapalenia skóry, takiej skóry bardzo, bardzo odwodnionej. One mi naprawdę pomogły, słuchajcie, tak mi pięknie nawilżyły skórę. Skóra mnie dosłownie po 2 dniach używania przestała piec, swędzieć, ściągać. Także jeżeli nie lubicie takich bardzo inwazyjnych balsamów, zapachowych, jesteście alergikami, no bo mi się wydaje właśnie, że z wiekiem te alergie jakby się zwiększają, to te dwa balsamy mogę polecić Wam serdecznie. Sprawdziły się u mnie fantastycznie i będę do nich wracać. Właśnie tego typu bezzapachowych, takich wiecie, bardzo delikatnych, że tak powiem. Kolejnym produktem, to jest mój ukochany, bo tak się z nim polubiłam. Myłam się już z nim chyba, nie wiem, tym żelem, nie wiem, z 8 razy. Limited Edition Nivea Care Shower Blossom Up i tu jest napisane Tiare jeszcze. To jest Limited Edition. Ja kupiłam ten żel 500 ml w Superdrugu. On tak przepięknie pachnie. Boże, jak on cudownie pachnie. Skóra pachnie po nim, jak weźmiecie prysznic, nawilża. Także jeżeli macie możliwość, to lećcie do Superdruga po ten żel, bo jest po prostu genialny. Genialny. Blossom Up, tu jest narysowany taki żółty kwiat i pod spodem jest napisane Tiare. Ja na pewno kupię ten żel ponownie, bo sprawdzał się i sprawdza nadal. Fantastycznie. Kolejnymi produktami, i Wam pokażę to Może tak, ponieważ ten produkt miałam Wam pokazać w denku, ponieważ no jest już pusta buteleczka. To dosłownie wszystko chyba wygrzebałam, może jeszcze by na raz starczyło. Jest to olejek L'Oreal Elvive i to jest ten z 6 Flower Extract. 6 ekstraktów z kwiatów, chroni do 230 stopni i taki olejek starcza na około rok. Słuchajcie, na około rok ja miałam ten olejek. Miałam też do włosów farbowanych, on tu ma taką pompkę. Zawsze używam dwie pompki po umyciu na mokre włosy, tak od połowy włosów. I ten się sprawdza najlepiej. Po nim się przepięknie włosy błyszczą, nie obciąża włosów, przepięknie tak jakby je nawilża, wygładza. Ten do farbowanych tak dobrze się nie sprawdzał, jak właśnie ten 6 ekstraktów kwiatów. To jest moja chyba czwarta taka butelka. I teraz zakupiłam sobie Argan Oil Morocco i ja sobie ten olejek, ponieważ on jest, wiecie, bez żadnej pompki, bez niczego, przeleję po prostu do tej butelki, ale ten też się super sprawdza. OGX USA Argan Oil of Morocco, New Formula i tutaj go mamy 100 ml. Tutaj nie mamy napisane, bo jest wszystko pozaklejane, nawet to ma mililitrów, ale no mniej więcej może będzie podobnie. Też się super sprawdza, ale ja sobie go ten olejek przeleję po prostu do tej buteleczki i będę używała tego olejku z tej butelki. Na tej zasadzie. I te dwa olejki są super i zawsze na mokre włosy, nigdy nie na suche, bo na suche używam serum, a nie olejków, bo wtedy no, lepiej to działa, tak? Jak, no, lepiej mi się wydaje, że to po prostu ma działanie, dacie właśnie olejek na mokre włosy, a nie na suche, a na suche jak dacie serum. Kolejnym produktem jest to L'Oreal Elvive Dreamlands No Hair Cut Cream. To jest, słuchajcie, do Damage Hair. Otwieracie, wyciskacie sobie dosłownie kropelkę jak orzech albo jak ziarno fasoli i na mokre włosy wsmarowywujecie w końcówki. Wtedy to zamiast olejku też się sprawdza fantastycznie, zwłaszcza do blondów i do włosów bardzo zniszczonych. Ja zakupiłam to za zasługą poleceń jednej brytyjskiej youtuberki, 200 ml. W ogóle ogółem bardzo lubię markę L'Oreal i te Long Damage Hair, ta żółta seria jest bardzo fajna. Także wypróbujcie sobie ten kremik. I bardziej na, można też dawać na suche, ale bardziej na mokre. Także ten krem, ja go kupiłam w Bootsie, bardzo fajnie się sprawdza, też czasami go stosuję zamiast po prostu olejku. Kolejnym produktem do włosów będzie Toni & Guy Sea Salt Texturizing Spray, czyli inaczej Sól morska, płyn tekstylizujący. Ja robię tak, że jak umyję włosy, spryskuję sobie włosy wilgotne tym właśnie sprayem, wygniatam je, wiecie, tak bardzo mocno, no i macie rano takie plażowe fale. Bardzo fajnie się sprawdza, jeżeli chcecie mieć efekt takiego trochę loków. Potem możecie sobie to poprawić jeszcze, wiecie, prostownicą sobie włosy zakręcić, lokówką. Bardzo pomaga kręcić się włosom po prostu. Dać taki naturalny efekt plażowych fal, jeżeli lubicie. Kolejnymi produktami to będzie, który bardzo mi się fajnie sprawdza, Eveline Rich Coconut, ultra bogaty kokosowy krem pod oczy. Jego jest strasznie dużo, bo aż 20 ml. Ja używam go na chwilę obecną codziennie. Zaprzestałam używania wszystkich kremów, używam tylko tego. Bardzo fajnie się sprawdza, pięknie nawilża, pod makijaż, super. Za naprawdę bardzo fajną cenę. Polska marka Eveline, krem ten kokosowy pod oczy jest genialny. Ultra bogaty, kokosowy krem pod oczy, super. Jeżeli macie okazję, to kupcie go sobie, bo się bardzo fajnie sprawdza. Ja go kupiłam na eBayu. I jeszcze kolejne trzy produkty ostatnie. Będzie to rozświetlacz Wonder Glow Highlighter, firma Paese. Ja już mam go tyle, słuchajcie, zużyte. To jest taki szampańsko-złoty kolor. Przepiękny, naprawdę. W ogóle marka Paese uwielbiam, tak jak i puder, zaraz Wam pokażę. Przepiękny rozświetlacz. Nic dodać, nic ująć. Marka Paese, Wonder Glow Highlighter. Super. Jeżeli jeszcze nie używaliście, a lubicie rozświetlacze, to ten będzie petarda. <clears throat> No i również Paese Puff Cloud, puder pod oczy. Ja go jeszcze mam w kartoniku, no bo po prostu szkoda mi tego kartonika wywalać. Jest to taki biały puder pod oczy. Przepięknie nawilża, znaczy nawilża, wygładza. Widzicie, biały proszek. Jak dacie go sobie na pędzelek pod oczy, po prostu robi pod oczami blur. Rewelacja. Jeżeli używacie podkład, to możecie sobie też lekko przypudrować strefę T. No po prostu przepięknie skóra wygląda po tym pudrze. Super. Jeżeli chcecie jakiś fajny puder pod oczy, to ten z Paese, po prostu puder pod oczy jest tylko jeden. Sprawdzi się fantastycznie, bo robi taki no super rozświetlenie, blur, super. Dzisiaj go nie mam, bo się spieszyłam z makijażem, ale tak staram się go używać bardzo regularnie. No już ostatnią rzeczą będzie to Collection Bronze Glow. Ja muszę sobie kolejne inne opakowanie zakupić koniecznie na zapas. Jest to Coconut Scent i tu jest, mamy tylko tak, dwa Light Terracotta Bronze. Nic więcej.
Był wytłoczony, ale ja już go, wiecie, używam codziennie, więc to się wszystko zmyło. Pachnie kokosem. Mimo że jest to bronzer, powiedzmy, matowy, to nie zostawia żadnych plam, rozciera się fantastycznie. I ja go kupiłam w Bootsie, w Superdrugu go nie widziałam. Bronze Glow Coconut Scent z witaminą E. Coś wspaniałego. Naprawdę polecam serdecznie. Kupię na pewno kolejne opakowanie na zapas. I ostatnią rzeczą, którą Wam chciałam polecić, to będzie serial Locke and Key. Jest to serial Netflixa Locke and Key. Jeden sezon, 10 odcinków. 10 odcinków. Moi drodzy, tak jak ja nie lubię fantastycznych seriali, to ten po prostu wciąga na maksa. Jest to, myślę, serial dla wszystkich, dla młodzieży, dla starszych. Spodoba się każdemu, dlatego że przenosi Was jakby w inny świat, w inny wymiar po prostu. Napisał, znaczy na podstawie nakręcony został komiksu syna Stephena Kinga, więc jest to troszeczkę taki, wiecie, no specyficzny serial, ale jest genialny. To, jak on wciąga od pierwszego odcinka, moglibyście od razu oglądać drugi albo już wszystkie 10 obejrzeć naraz. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego serialu, to Locke and Key będzie super. Jeżeli krótko, żeby, wiecie, nie spoilerować Wam, co się będzie działo w tym serialu, to powiem tylko tyle, że rodzina przeprowadza się po śmierci ojca do wielkiego domu, zamku, tam z jego rodziny, no i szukają magicznych kluczy, w zasadzie znajdują je. Chłopiec słyszy głosy, echa i musi znaleźć po prostu klucze, no i to się tam wszystko, te klucze są magiczne i to się wszystko tam rozwija, ta cała historia, ale no to się ogląda fantastycznie, także polecam Wam serdecznie, bo na pewno, na pewno Was wciągnie tak jak nas, jest genialny Locke and Key, także super, super serial i myślę, że na pewno Wam się spodoba. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego serialu, to ten będzie miazga. Możecie go oglądać z dziećmi, z rodzicami, on będzie dla każdego, naprawdę, dla każdego, bo tam no, tak jak naprawdę, myślałam, że to będzie, wiecie, taki serial fantastyczny, a ja tak za fantastyką, no to niekoniecznie, no to ten jest petarda. Myślałam, że to będzie też może rodzaju Stranger Things, ale nie, jest chyba jeszcze lepszy. Także polecam serdecznie. Także to tyle, moi kochani, w tych ulubieńcach lipca. Nie ma tutaj, wiecie, co przedłużać. Nie chcę Wam pokazywać rzeczy z poprzednich miesięcy, które już widzieliście, które używałam, no bo po co? Dalej tego używam, a chciałam Wam pokazać coś nowego. No i tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Napiszcie może, co Wy polecacie, co jest Waszym ulubieńcem, czy mieliście któryś z tych produktów. Także żegnam się z Wami i do następnego. Pa!